Bitwa pod Gorlicami to przełomowe wydarzenie historyczne, znane na całym świecie. Zaważyła o losach pierwszej wojny światowej. To tu starły się największe armie. To tu zginęło mnóstwo żołnierzy, a ziemia gorlicka skrywa wielu poległych, co widać po mnogości cmentarzy z tego okresu. Bitwa gorlicka odbiła swoje piętno na regionie, który bardzo ucierpiał, a najbardziej Gorlice. Zniszczeniu uległa znaczna część zabudowy miasta. W sobotę w Bazylice Narodzenia Najświętszej Maryi Panny odbyła się msza święta za ojczyznę, podczas której modlono się za ofiary bitwy pod Gorlicami. Tegoroczne uroczystości miały bardzo ograniczony charakter ze względu na ogólnoświatową pandemię koronawirusa. We mszy uczestniczyły delegacje powiatu i miasta Gorlice. Po mszy delegacja powiatu i miasta złożyła wieńce na cmentarzu wojennym numer dziewięćdziesiąt jeden w Gorlicach.